Cześć, witam Was serdecznie. Kolejna odsłona Monkey Games, drugiego challenge'u. Jest z nami Grzesiu Zasadzki.
Fit Tata.
Witam Cię serdecznie.
Witam.
Grzesiu jest zawodnikiem sportów sylwetkowych.
Tak jest.
Jest również trenerem personalnym i dietetykiem.
I dietetykiem.
No także człowiek o wielu talentach, a tak naprawdę specjalizuje się przede wszystkim w czym, Grzesiu, powiedz?
W trenowaniu ludzi i w dbaniu o ich zdrowie i kondycję.
No właśnie, ale sam też startujesz z tego co wiem.
Sam też startuję jako zawodnik sportów sylwetkowych. Kategoria Classic Physique, gdzie wiesz, liczą się proporcje sylwetki, nogi, wąska talia, szerokie plecy.
Od ilu lat trenujesz w ogóle?
Od osiemnastu lat.
Od osiemnastu lat, a masz teraz dwadzieścia dwa.
Od osiemnastu lat.
Wcześniej zacząłeś. <laughs>
<laughs> Tak wyszło. Tak wyszło.
No to nieźle.
Generalnie tak, od osiemnastu lat w tym siedzę, a od pięciu lat oficjalnie po prostu pomagam ludziom żyć zdrowiej, lepiej i mieć lepszą sylwetkę. Na siłowni Extreme Fitness w Jaworznie.
Polecam serdecznie, naprawdę bardzo fajny człowiek, sympatyczny, a przede wszystkim zna się na temacie, więc odżywi Was, wyćwiczy, także sylweta, klata, wiecie, jak to mówią, zestaw dyskotykowy, tak?
Dziękuję. Klatka barki, tak jest.
<laughs> Klatka, warki i biceps.
I biceps.
<laughs> Biceps. Strzelałeś już kiedyś?
Strzelałeś.
Strzelałeś już kiedyś, ale, e, że tak powiem, tak bardziej rozrywkowo, czy coś próbowałeś trenować?
U was. Bardziej rozrywkowo, tak.
Czy...
Byłem z dziećmi, z rodziną.
A, z rodziną, okej.
Każdy postrzelał po trochu, nie? Więc generalnie nawet mój ośmioletni syn, nie? Więc jakby od najmłodszego próbują chłopaki moi.
Okej, fajnie.
No i nie, jeszcze nie, jeszcze są za mali.
Bo ciężarów jeszcze nie dźwigają. Ale to zobaczcie, to jest też informacja dla Was, że można zacząć strzelanie bardzo wcześnie i kończyć bardzo późno, właściwie do śmierci. Ale bodybuilderami możecie być tylko przez krótki kawałek swojego życia.
<laughs> Tak jest.
<laughs> Tak to wygląda. No to co? Potrenujemy troszeczkę, spróbujemy Cię przygotować, a potem zobaczymy, jak Ci pójdzie w naszym challenge'u.
Lecimy. No to lecimy.
Jesteś gotów?
Gotów.
Uwaga, start!
Ach. Jeszcze?
dwanaście sekund masz jeszcze.
Dobra, to jeszcze z trzy cztery razy.
osiem sekund.
Ach.
Ok, czas koniec. Zapraszam Cię na stanowisko. Postawa swobodna, ręce wzdłuż ciała. Zawodnik gotów?
Gotów?
Uwaga!
Spokojnie. Jest. Popraw. Mamy to. Świetnie, teraz rozładuj broń. Wyrzuć nabój. Strzał kontrolny. Kabura. No, powiem Ci, że bardzo ładnie. Twój czas trzydzieści trzy dwadzieścia cztery. Widać? Ok. To teraz zobaczmy na tarczach. Zapraszam Cię. Pięknie. Tu mamy fulla, czyli mamy trzy alfy w klacie i dwie alfy w głowie.
Siedzi, no. W głowie.
Druga tarcza.
A tu nie trafiłem. O kurde.
Jest dobrze. Mamy tak.
A, widzisz.
Odsuń troszeczkę. Tu jest styczne, czyli mamy tak.
Jest.
Jedna alfa jest, dwie Charlie i tutaj mamy dwie alfy. Piękny wynik i naprawdę świetny czas, powiem Ci.
Dziękuję. Kurczę, nie widziałem, że wiesz.
No, wiesz, to jest właśnie to, to już jest większa odległość, to już nie jest takie proste, nie?
Na czarno jakby było. No, ale ogólnie wiesz, jak światło przyświeci, nie?
Żeby trafić.
Nie widać.
Tak, tak, tak.
No ale dobra, spoko.
No jak powiedz, w ogóle wrażenia?
Super. Fajnie, no, powiem.
Spompowany trochę byłeś, inaczej się strzela, nie?
No, ręce, wszystko inaczej się strzela.
Krew buzuje, wtedy ciężej się spiąć, nie? Ręce się trzęsą.
Dokładnie, no. Jest ciężej, ale no, fajnie.
No to dobrze. I co? Mam nadzieję, że może zaszczepiliśmy Ci troszeczkę nową zajawkę?
Nie, no na pewno, powiem, powiem wam, że tak, no. Jest to super sprawa i pewnie jeszcze tu przyjdę nie raz. Ale może z dzieciakami nawet.
Słuchajcie, no wyzwanie jest rzucone. Grzesiek, który do tej pory miał okazję tylko amatorsko for fun postrzelać. Dzisiaj pierwszy taki odbył z nami trening właśnie przygotowujący do tego. No i pierwszy start właściwie można powiedzieć w zawodach.
W zawodach.
To jest nasz challenge, takie nasze wyzwanie, ale jest to w formie zawodów. Będziesz na rankingu, wszyscy zobaczą Twój wynik i bójcie się, słuchajcie, bo naprawdę ilość podciągnięć konkret, strzelanie też naprawdę bardzo, bardzo dobre.
<laughs> Super.
Także gratuluję Ci jeszcze raz serdecznie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję za zaproszenie.
A jeżeli chcecie wziąć udział w naszych zawodach, to wchodzicie na stronę monkey games kropka p l. Oczywiście zapraszamy do Grzegorza, żeby zbudować swoją kondycję, muskulaturę. Róbcie to, warto, naprawdę warto.
A później zapraszam do postrzelania.
Tak jest, a potem wpadajcie do nas. Cześć!
Dzięki, cześć.